Bohater tego odcinka, Wadim.
Cześć.
Zobaczcie, klient pod regulator hybrydowy poprosił nas, żeby mu na AGM-ach do pracy buforowej złożyć bank energii na 48. Wadim, zobaczcie, tu mamy połączenie pierwsze, drugie, trzecie szeregowe, czyli tu powinno być minimum te 48 V. Ile tutaj mamy?
Tu mamy, już ci mówię, 50.
52,8, czyli akumulatory są naładowane na ponad 13 V. I teraz tak, to jest mało skomplikowane rozwiązanie, bo każdy z Was, kto ma odrobinę pojęcia o tym, że wzrost napięcia wynika z szeregowego łączenia akumulatorów, no to wie, że pierwszy akumulator trzeba połączyć z drugim poprzez połączenie minusa i plusa. Chcemy kolejne 36 do tego akumulatora, no to znowu ten minus trzeba połączyć z plusem, mamy już tutaj 36 V tego nominalnego napięcia. Chcemy dojść do 48, musimy dołożyć czwartą dwunastkę, no i mamy tutaj kolejne połączenie. Różnica w tym wszystkim jest taka, że zastosowaliśmy balansery. Są to balansery bardzo proste, nieskomplikowane, produkowane przez Victrona i one działają niesamowicie prosto, bo z chwilą, kiedy wykryją na szeregu napięcie większe niż 27 V, zaczynają swoją pracę. Ważnym jest to, w przypadku zastosowania tego rodzaju balanserów, jest to, aby pamiętać, że ten akurat nie balanser obsługuje tylko i wyłącznie 24 V. Czyli w naszym wypadku tych takich połączeń potencjalnie 24V mamy tylko 3. Te dwa akumulatory są połączone w szereg na 24, te dwa są połączone w szereg na 24 i te dwa są połączone w szereg na 24, czyli musimy balansować każdym balanserem każde połączenie, czyli z tej jedyneczki, zobaczcie, tutaj przewodziki ładnie wychodzą nam, idą, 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 idą sobie tutaj, one balansują połączenie pierwsze. Z drugiego tutaj balanserka o numerze 2, zobaczcie, tutaj przewody idą i teraz tak, część idzie tutaj w kierunku minusa, a tutaj idzie jeden w kierunku już plusa, czyli dwójeczka balansuje połączenie numer 2 i balanser numer 3 balansuje nam połączenie trzecie. Cztery akumulatory, każdy z nich o pojemności 200 Ah. To są R-karbony 200 Ah, wykonane w technologii AGM, przeznaczone do głębokich rozładowań. Przy czym w przypadku tych akumulatorów głębokie rozładowanie takie, które powinno służyć latami, czyli ten akumulator, żeby miał długą żywotność, to zalecamy nie więcej niż 30% pojemności tych akumulatorów, tak, żeby to rozładowywać i wtedy to będzie służyło, służyło i służyło. Jak to policzyć? No więc bardzo prosto. Mówi się, że jest to nominalnie 48 V, ale tak na dobrą sprawę każdy z tych akumulatorów, jak jest naładowany, ma 12,8 V.
Czyli tutaj mamy bank energii 51,2 V i teraz te akumulatory można, jeżeli rozładujemy o 100% pojemności, rozładować mniej więcej do 42 V, czego nie polecamy. Ale pamiętajcie, że pomiędzy 42 V w pełni rozładowanego akumulatora, a 51,2 V w pełni naładowanego akumulatorka mamy 9,2 V i te 9,2 V to jest zakres pracy. Jeżeli te 9,2 podzielicie na 100%, no to wiecie, że możecie tylko korzystać z tej części w miarę bezpiecznie do 48 V. Gdybyśmy to rozładowali, no to mielibyśmy szansę, żeby ten zestaw baterii pracował nam latami. Oczywiście możemy rozładować i dużo głębiej, i dużo niżej, ale skracamy sobie w ten sposób żywotność akumulatorów. Jeżeli chcecie bardzo głęboko rozładowywać akumulatory, to zdecydowanie litowe. Tutaj w tym wypadku klient bardzo fajnie podszedł do zamówienia, bo wiedział, że potrzebuje 48 i 100 Ah i to chciał rozładowywać tak w okolicach 70%. Po rozmowie okazało się, że lepszym rozwiązaniem będzie przewymiarować dwukrotnie te baterie i rozładowywać je plus minus o jakieś 30%, co pozwoli naprawdę na pracę latami tego typu akumulatora. Dodatkowo zastosowanie balanserów pasywnych pracujących tylko i wyłącznie w momencie ładowania. Można tak w dużym skrócie powiedzieć, że przepalających nadmiar energii na odpowiednich rezystorach, które są prawdopodobnie tam wewnątrz, chociaż kusi mnie, żeby to rozebrać. Jak przyjedzie coś z następnej dostawy, to rozbiorę i zaglądniemy do środka, upewnimy się, na czym tak naprawdę przepalają nadmiar energii. I tak jak wspomniałem, batery balancer działa bardzo prosto, tak jak wspomniałem wcześniej. Do każdego połączenia szeregowego 24V wykorzystujemy jeden. Tak to działa, że to balansuje tylko i wyłącznie jedno połączenie. Mamy tutaj trzy połączenia, w związku z tym potrzebujemy trzy balansery. I teraz zobaczmy, czy one w trakcie ładowania zrobiły robotę. Najpierw pokaż, Mirek, jak wygląda globalne napięcie. Poczekaj, ja wezmę może multimetr tutaj do ręki. I teraz tak, wszystkie baterie mają 50, jeszcze raz, <clears throat> 52,9 V. Dobrze, i teraz pierwsza. Napięcie pierwszej 13,2, napięcie drugiej, <clears throat> no odwrót, ok. Też 13,2, napięcie trzeciej też 13, o tutaj 13,1, no. I napięcie na czwartej też 13,1. Balanserki zrobiły swoją robotę, wyrównały. One pracują w trakcie ładowania, czyli w momencie, kiedy tutaj klient podłączy swój falownik. Tutaj już mamy przygotowany dla klienta dwumetrowy kabel zakończony odpowiednim oczkiem na minusie i z plusa Odpowiedni przewód. Wszystkie zabezpieczenia prądowe klient ma na falowniku. Tutaj jedynie co to Wadim zrobił taki hebel, żeby tak w tym momencie jest jakby wyjście z już na tamte przewody, w każdym innym położeniu. To jest akurat nie taki typowo kamperowy, dlatego ma tych przełączeń troszeczkę więcej. Tu jest wyłączony, tu jest wyłączony, tu jest wyłączony. Tutaj nauczymy klienta, żeby trzymał w dolnej pozycji wyłączony, a tą dwójkę 1N2 wytłumaczymy mu, że wtedy zwiera te dwa przewody ze sobą i po prostu generuje prąd dalej. Także jeżeli byście kiedyś budowali jakikolwiek zestaw baterii, zestaw akumulatorów, jakikolwiek bank 24 czy 48, zalecamy, stosujcie balansery, nie jest to aż tak strasznie drogie, a zdecydowanie wydłuża to żywotność akumulatorów. Te działają w trakcie ładowania. Z chwilą, kiedy przekroczymy tutaj w tym szeregu napięcie tam troszkę powyżej 27 V, załączy się ten balanser i ten akumulator, który ma wyższe napięcie, zostanie obciążony prądem niespełna 1-amperowym, tam jest 0,7 ampera wynikającym z instrukcji i tak będzie ten długo obwód obciążany, aż potencjał elektryczny pomiędzy tymi dwoma akumulatorami się wyrówna, czyli jedynka obsłuży ten szereg, dwójka obsłuży tamten szereg, trójka obsłuży ten szereg. Łączenie akumulatorów nie jest takie skomplikowane. Czasem są połączenia równoległe, czasem są połączenia szeregowe. Jedne i drugie mają wady i zalety. W przypadku połączeń szeregowych dużą zaletą jest to, że w trakcie ładowania i rozładowania płynie przez nie dokładnie ten sam prąd. Natomiast wadą jest to, że należy je dobrze balansować, bo z chwilą, kiedy się rozjadą, to jedno ogniwo będzie niedoładowane, drugie będzie przeładowane, no i generuje nam to zdecydowane skrócenie żywotności akumulatora. Z mojej strony to na tyle. Taki szybciutki film. Serdecznie pozdrawiamy z roboczego Szczecina. Wadim, który to robił teraz, już tam z Mirusiem zasuwa. Wadim, co robisz?
Końcówkę oczka, bo spadek napięcia mamy prawie 2 V.
2 V. I co? I to na tej końcówce było?
Tak, na tej końcówce.
Tutaj?
To co wak ma.
Aha. Bardzo się przegrzewało?
Tak. Jajka można smażyć.
Także widzicie.
Było.
Jajka można smażyć. Także widzicie, Wadim nie zdążył dokończyć tutaj ze mną filmu, bo jest potrzebny zdecydowanie do czegoś innego, czegoś ważniejszego, czyli do obsługi klientów, a nie tylko YouTube'a. Jeżeli byście byli kiedyś w Szczecinie, to zapraszamy serdecznie. Pozdrawiamy ze Szczecina. Lajkować i subskrybować. Już jest blisko do 100 tysięcy. Trzymajcie się, cześć.